Co tu pomagać? No stan igła. Bike check roweru. Jakby to powiedział pan Paweł, same Shimanochy. Zrób Pawła jumpera z tego może, o. Proszę państwa, Baxton będzie skakał. Tu jest jakieś 40 centymetrów. No jest kurwa wysoko, jest wysoko. Pokaż tutaj. Same Shimanochy. No i pan Baxton. <laughs> Nie no, nie skacz, bo się jeszcze połamiesz i zęby wybijesz. Trochę się zastał po zimie. Troszkę zakurzony. Ale przynajmniej rama pospawana. Kurwa, znowu rdzewieje. I się wsiuknie sprayem. Szybciej z tą lodziarnią. Jedzie Baxton i dojechać nie może. Jest i on. No i już się zgubiliśmy.
Nie, nie, nie.
Ale zardzewiałem. Nie no, 360 się nie da. Trzeba z 15 minut pojeździć. Ten Brwinów taki mały nie jest. Jest dworzec, jest gdzie spać, jest na co popatrzeć XD. <laughs> Myślałem, że ten Brwinów to jest taka wioska przydrożna, a to jest, kurde, widzę, większa aglomeracja. Dobra, jest i kościół, jest i Baxton. O kurde, pierwsza truja po zimie.
Brwinowskiej też nie znam.
Buty mam złe, bo mi spadają.
No bo nawet nie są zawiązane.
No bo się nie wiąże butów.
Co ty gadasz?
Za kurwa trzyma.
Mogę nagrywać, a ja ci przybliżeń nie będę robiła. Boże, żebyś furgonetkę nie pieprznął. No.
Stary, jak był młody, to jak Daredevil z brwinowskimi hamami walczył.
Kurwa! <laughs> Kraksa.
Dobrze, ty kamerzysta, bo ja ci zwolnię.
No bo to jest z górki!
Z górki, z górki. Kamil tam nie narzeka, czy z górki, czy nie z górki. Kurwa, przecież tu cały park jest. Czemu tutaj takiej aglomeracji nie powiedziałeś, że istnieje? Pa, jest pałacyk. Jest i dom z czerwonej cegły. CWKS jest. Lepiej się nie przyznawać, że tutaj kibic Wisły Płock jedzie.
Mnie to ominęło.
Dobra, pa, jak zwykle wchodzi. Mam złe buty jak zawsze, nie? Bo zaraz wejdzie. Zrobi. I to wyszło. Za czwartym to już jest niemal udany, patrz.
Pies.
Dobra. No nowe buty niedotarte.
No tak. Buty.
A wiesz, przyjechałem do aglomeracji Centrum Wszechświata. Nie chciałem się jak cham ubrać, nie? <laughs> To już się uda. Tu niczego nie ma. Tu nie ma dalszej drogi. Widać chatę twojego starego jedynie z daleka. Idziemy go harnasiem podlać?
Totalnie.
Jak małego znajdziemy.
Kurna, ja muszę przyspieszyć, bo on mnie zapierdala. Chłopco. Chłopco Titanica odwala.
Ale zawsze można wsiąść, nie? O. I cyk na tył. O, ty tu staw jest, wiedziałaś? Chcesz popływać z kaczkami?
Jak pięknie. No pewnie, wskakuję. Tylko musisz mi rower podtrzymać.
Ja bym autentycznie skoczek miał ciuchy na przebranie. Kaczka ci chleb przyszła rzucić. Baxtony na wagarach idą, siubry. Wacław Kowalski. Ale trzeba mieć pecha, żeby cię starzy Wacław nazwali, nie?
Może kiedyś to coś innego znaczyło.
<laughs> Niby co?
No tak, ale różne są etymologie słów i tak dalej. Na przykład stolec kiedyś był po prostu stołkiem.
Dobra, Polonii. Stolec kiedyś był stołkiem, tak?
Tak. Potem zaczęto to używać do srania i przez to stolec stał się stolcem.
A teraz... To niezły stolec.
Kurna, akurat samochód tam stanął. Jedź, babko, jedź. Ach. Przy tirze hopki robi.
Manualik jest.
Chyba że tu mogę zjechać.
Nie no, manualik wchodzi ci telefon.
Podjadę trochę bliżej, żeby było widać lepiej.
I 180 i komentarz, że odwijam na odwrót. Ty, tu kolejny park jest, chodź tutaj tędy.
Jedziesz dalej, bo nie przerwałam.
Pierdziela ostro. Proszę bardzo. Jaki kot, zobaczcie.
Ale dalej żabki nie znaleźliśmy.
Dalej żabki nie ma, widzowie. Gdzie jest żabka?
Słuchaj, jak już żabka jest u mnie w mieścinie, to żabka jest wszędzie.
No.
Znaczy nie ten, czekaj ten. Nie wiem no.
Nic ci nie jest?
Fajnie, Baxton, ja mam kości jak ten z reklamy Nesquika. Dobra, tu też jest złe miejsce, musimy w innym. Ja się czuję autentycznie jak w programie Hugo jakimś, nie? Błądzimy w labiryncie, w poszukiwaniu żabki. Pokażę wam how to się przesiąść na rowerze nagrywając. Pa, tu jest rower. Jadę prosto. Pa, trzymam tutaj telefon. Jak mi upadnie, to będę w dupie i pa, i przekręciłem się do tyłu.
Daj mu. Daj mu go może lepiej, co?
Daj mu go, dajcie jej go.
Daj mu, daj mu.
Dajcie jej go. <laughs> Dajcie jej go. Czekaj, bo ja siebie nagrywam, mam tylną. Opa, tak se jadę, tu do tyłu. Se siedzę na kierownicy, jak szef totalny. A tu jedzie Baxton. Baxton co do żabki nie umie trafić. Ja to jestem tutaj turystą, ale ty?
No ja bym, ale to ty przejąłeś inicjatywę.
Wstyd. Wstyd.
Ja bym cię inaczej zabrał.
Ja jestem nawigatorem, kapitanem tego statku i wszystkim. A jedziemy sobie do tyłu. Ja sobie dalej siedzę, o tako. Nagrywamy Baxtona. Jest! Mówiłem, że nas doprowadzę. Widzisz? Baxton! Żabka! Jest! Po 10 latach na Saharze. Tułaczce Odyseusza dziesięcioletniej jest i ta żabka. Wróciłem z wycieczki Baxton, nie?
No, fajna wycieczka była.
A, fajnie było. Teraz ja, wielki Lord Newi, wbiję ostatnie osiągnięcie Baxtonowi Spidermana, bo on nie potrafi. Żałosne. Baxtonowi brakuje jednego osiągnięcia w Spidermanie. Kup wszystkie kostiumy, żałosne. Jeszcze bardziej żałosne, osiągnij poziom imponujący lub wyższy w wyzwaniu bombowym Taskmastera. No to przecież trzeba nie mieć kurczę rąk, żeby tego nie móc zrobić.
No weź.
Jestem PS4 to była najlepsza konsola, dużo lepiej mi wchodziła niż PS5. Znaczy na PS5 nie ma co grać po prostu.
Ja widzę trochę z tej odległości, ale ja nie potrzebuję. Ja jestem mówię jak Daredevil, nie? Na słuch wszystko widać.
No tak.
Dobra, o co tu chodzi o tych wyzwaniach bombowych?
Nie wiem.
A, to niezły Baxton, co platynę zdobył, to nie wie, o co chodzi.
Znaczy musisz każdą z tych bomb wywalić w powietrze.
Ja ostatnio Spider-Mana grałem w dwójkę. A są ty, dobra.
A ty wiesz, że ty to musisz zrobić na złoto.
Ale to już jest moja pierwsza próba, ja w tą grę nie grałem 2 lata, ostatnio dwójkę grałem po premierze.
No tak, tak.
Zaraz ogarnę, o co chodzi. I co, i ty miałeś problem tutaj wbić tego? Złoto?
No złoto tu trzeba zrobić.
To kurde wchodzi jak woda, pa, za drugim razem mi wejdzie. Pa. Tu se lecę.
No to zobaczymy, jaką będziesz miał rangę.
Pa, pu, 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 pu. Złoto.
What? Przecież robiłem tak samo.
A jest krótki łeb.
Ja robiłem dokładnie tak samo i nie było złota.
Żałosne po prostu, Baxton, żałosne. Platyna, platyna, platyna wpadła! Jest! Big Rater! Big Rater! Aż czajnik krzyczy! Uuu!